Bóg kocha małe. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pewien profesor przedstawił studentom medycyny następującą sytuację z zapytaniem, co poradziliby kobiecie oczekującej piątego dziecka. Kobieta ta jest chora na gruźlicę, a jej mąż ma syfilis. Pierwsze dziecko urodziło się niewidome, drugie umarło, trzecie y, urodziło się głuche, czwarte jest chore na gruźlicę. Ona chce pozbyć się y, piątego dziecka, które ma się narodzić. Na dodatek ojciec jest alkoholikiem. Jak myślicie, co doradzali studenci? Co wy byście doradzili? Lekarz, yy, profesor powiedział, jeśli doradzilibyście aborcję, to jednocześnie chcecie zabić jednego z największych twórców muzyki waszych czasów, yy, Ludwika van Beethovena. Rzeczywiście ojciec Beethovena był chory na syfilis, yy, matka yy, na gruźlicę. Jego najstarszy brat przyszedł na świat niewidomy, trzeci był głuchy, czwarty był gruźlikiem, drugi zmarł po urodzeniu. Podobną sytuację też miał też wielki śpiewak Andrea Bocelli, który opowiadał o tym, że po tym jak jego matka była w szpitalu i przeszła zapalenie wyrostka robaczkowego, też doradzali jej różnie. Ona jednak podjęła decyzję, że urodzi i przyszedł na świat, chociaż z wadą wzroku, potem stracił ją całkowicie wzrok w wieku dwunastu lat. Andrea Bocelli, wielki śpiewak <clears throat> i ten tenor, którym zachwycają się miliony. Widzicie, Boga Ojca najlepiej poznajemy w Jezusie Chrystusie. Żebyśmy Go poznali, Ojciec posłał na świat swoje Słowo. Posłał swojego Syna umiłowanego Jezusa Chrystusa. I jak Go wywianował? Co Mu dał? Jezus Chrystus stał się małą komórką w łonie Najświętszej Dziewicy Maryi. W czasie, kiedy ona była zaręczona z, z Józefem, w czasie, kiedy mógł ją zostawić, porzucić, urodził się Jezus, ten, który jest, którego Ojciec jest Panem Wszechświata, urodził się w skromnej stajence, biednej stajence. Pracował jako cieśla, <clears throat> jako zwykły robotnik. Kiedy nauczał, żalił się, że ptaki powietrzne mają swoje gniazda, lisy swoje nory, a on nie ma gdzie głowy skłonić. Często był też <clears throat> głodny.
Chodził bez trzosa, czyli bez portfela, bez karty kredytowej. Chodził pieszo, nie, nie poruszał się środkami transportu i umarł jak zbrodniarz, jako ostatni z ludzi w cierpieniu na krzyżu. Tak Bóg Ojciec wywianował swojego umiłowanego Syna. Dlaczego? Bo chciał nam pokazać, że Bóg kocha to, co małe, co proste, co słabe. I Maryja, która jest uczestniczką tej wielkiej tajemnicy przyjścia Syna Człowieczego na świat, kiedy poszła do Elżbiety, która też okazało się, że była uważana, że za, za tą, którą, której Bóg nie błogosławi, bo nie ma dzieci. Już w starości poczęła Jana. I kiedy Maria przyszła do niej, wyśpiewała piękny film, piękny hymn Magnificat, w którym między innymi wypowiedziała o Bogu takie słowa. Albowiem On przejawia moc ramienia swego, rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych, głodnych syci dobrami, aby bogatych odprawia z niczym. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. On sprzeciwia się pysznym, bogatym, a daje łaskę i miłosierdzie biednym, słabym, małym. My żyjemy w świecie, który odrzuca to, co słabe, to, co stare, to, co już jest niemodne i idzie za tym, co nowe, co lepsze, co wspanialsze, bogatsze. Natomiast Bóg w Jezusie Chrystusie proponuje nam drogę skromności, małości, ubóstwa. Być małym, być słabym, to wcale nie jest być mniej kochanym. Jezus Chrystus, kiedy chodził po ziemi, to pokazywał miłość Ojca, która przejawia się do tych, którzy są słabi, mali, grzeszni. Sam mówił, że cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. Co czynimy jednemu z małych, słabych, to czynimy samemu Bogu, Bogu Ojcu. Bóg Ojciec chce, abyśmy też poszli tą drogą pokory i żebyśmy poszli drogą zawierzenia. Bo słuchajcie, jeżeli my mamy Ojca w niebie, którym wszystko może, to dlaczego mamy się bać? Dlaczego tak mocno ufamy tylko tym naszym środkom materialnym, finansowym, militarnym?
Kiedy my mamy Ojca, to On chce, żebyśmy na Nim się wsparli. Jeżeli mamy być jak dzieci, jak Jezus Chrystus, to musimy przyjąć właśnie wszystkie nasze słabości, ograniczenia i nie dziwić się temu, że nie mamy różnych rzeczy, a mamy powołanie, że Bóg nam na przykład poleca zrobić coś, co wydaje nam się zupełnie niemożliwe. Kiedy Gedeon miał stanąć do walki, <clears throat> to Bóg, rozmawiając z nim, nie wzmacniał go w środki, w, w ilość tych, którzy mieli z nim iść do walki, ale ograniczał, odsyłał jego żołnierzy. Mówi, kto się boi, niech odejdzie. Potem jeszcze zrobił taką selekcję, że kto będzie pił wodę na kolanach, a kto będzie pił, chłeptał jak, jak pies, też rozgraniczył i tylko trzystu żołnierzy z nim poszło. Tylko poszło mała garstka. Dlaczego to Bóg zrobił? Bo Bóg chciał, żeby się okazała Jego wszechmoc i Jego moc. I Gedeon y, potem nie mógł się chwalić, że to ja zwyciężyłem, to dzięki mojemu sprytowi, to dzięki mojej mocy, ale dzięki Bogu samemu. To Bóg daje łaskę, to Bóg wywyższa. Akurat biją dzwony na Anioł Pański. Kiedy Bóg wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, na uniżenie Maryi. Ja często się dziwię temu, że Maryję w litanii loretańskiej nazywamy różnymi imionami. Mówimy o niej królowa, wspaniała, a tak mało mówimy, właściwie nie ma w litanii loretańskiej wezwania pokorna służebnica Pana. Tym imieniem ona się nazwała, bo Bóg wejrzał na uniżenie, pokorę swojej służebnicy, niewolnicy nawet można tak to przetłumaczyć. Bóg wejrzał na to, co małe, na, wybrał Maryję dlatego, że była pokorna. I tak samo wielu świętych, których jeśli byśmy się przyjrzeli świętych, to jeżeli nawet byli ze znacznego rodu, to oni wybrali drogę pokory. Tak jak na przykład Matka Teresa z Kalkuty. Ona y, mogła, ona pochodziła z zamożnej rodziny. Najpierw zrezygnowała z tego bogactwa, z planów małżeństwa. Y, poszła do, do zakonu. Potem zrezygnowała z posady nauczycielki, była szanowana, kochana i poszła do najbiedniejszych, bo zobaczyła Boga w człowieku, który powiedział: pragnę, pragnę. I służąc najbardziej biednym, ubogim, stała się symbolem miłosierdzia Bożego w tym świecie. Wiecie, wielu ludzi może nie znać nawet jakiegoś papieża, może <clears throat> nie znać chrześcijaństwa w ogóle, ale myślę, że każdy słyszał na świecie o Matce Teresie z Kalkuty. Jej sława tak się rozeszła nie dlatego, że głosiła, ale dlatego, że służyła, że wybrała to, co małe, co pokorne.
I też Bóg Ojciec kocha nas bardzo. I nie dlatego, że jesteśmy bogaci, nie dlatego, że jesteśmy wielcy, ale dlatego, że jesteśmy Jego dziećmi. I dlatego nie musimy, nie możemy się bać. Nie bójmy się różnych trudności, że Pan Bóg nam daje w, nie w tym momencie, w którym chcemy, że y, posyła nas do zadań, które przerastają w ogóle nasze możliwości. Y, bo On jest z nami, bo On jest naszym Ojcem, bo On stoi za nami. Y, także y, podołamy wszystkiemu, bo On jest naszym dobrym Ojcem, On nas bardzo kocha. Na koniec chcę z wami się pomodlić y, hymnem y, z listu do Filipian. Bardzo go lubię, dlatego że on mówi o pokorze i uniżeniu Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus, umiłowany Syn Ojca, pokazuje, jak nas Bóg chce miłować przez właśnie to, to uniżenie. Jezus, On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobny do ludzi, a w zewnętrznej postaci uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłuszny aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich, podziemnych. I ten nie w porę, nieplanowany i może źle wróżący na przyszłość wybór matki Beethovena okazał się wielkim darem dla całej ludzkości. Artysta wszechczasów. Dlatego, że jego matka zaufała Bogu, Ojcu, bo wybrała to, co mała. Wybrała to, co niepewne, bo ufała. Dlatego tej ufności każdemu z was z serca życzę i błogosławię. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.